Szanowni Państwo, z wielkim bólem siedzę tu dziś przed Państwem, aby ujawnić prawdę dotyczącą Karola Nawrockiego. Jest to już kolejny przeciek po tym, czego dowiedzieliśmy się o Grand Hotelu. Jednak postanowiłam jako patriotka, że muszę to zrobić, muszę Państwu o tym wszystkim powiedzieć jeszcze przed drugą turą wyborów prezydenckich. Proszę Państwa, według moich źródeł z Onetu popartych przez Murańskiego, które to źródła pragną pozostać anonimowe, ale biorą pełną odpowiedzialność za swoje słowa, Karol Nawrocki uczestniczył w procederze abdykowania Ziemian i sprowadzania ich na planetę Orion. Tam, poddawani torturom, Ziemianie mieli zeznawać, czym ogrzewają swoją planetę, a także ze sposobów picia herbaty. Dla mieszkańców Orionu bowiem herbata jest niedozwolona ze względu na swoje właściwości pobudzające. Ponieważ biegle władam językiem Oriończyków, udało mi się skontaktować i przekonać do wypowiedzi w tej sprawie szefa komórki do spraw herbaty i ogrzewania planety Orion, Stefka jeden cztery trzy dziewięć osiem cztery. Proszę posłuchajcie. Według relacji świadków, którzy również pragną pozostać anonimowi, ale również biorą pełną odpowiedzialność za swoje słowa, podczas tortur byli oni gilgotani w boczki i pod pachami, dopóki nie przyznali się, ile łyżek cukru dosypują do herbaty. O procederze porwań Ziemian już od dawna wiedzieli Niemcy, którzy w ostatnim czasie dużo wiedzą o polskim bezpieczeństwie przed nami, jednak ich największym priorytetem, jak dobrze wiemy, jest dobrobyt Polaków, tak jak i naszego wielkiego brata ze wschodu. Nie mogli oni więc pozwolić na to, aby kosmici wykradli z ziemi cukier i pozbawili nas możliwości ogrzewania mieszkań zimą. Wraz z innymi sąsiadami z zachodu rozpoczęli oni więc kampanię tak zwanego Zielonego Ładu oraz wykup polskich cukrowni i firm takich jak Wedel, Wawel, Mieszko czy Lajkonik, nie zapominając oczywiście o polskich mediach. Ale to nie wszystko. Okazuje się, że w trakcie kilkuletniej współpracy z Oriończykami Karolowi Nawrockiemu udało się zarobić siedemset biliotrylionów złotych dolarów. Dzięki czemu przy pomocy Oriończyków udało mu się z dwudziestowiecznej noweli sprowadzić do życia legendarnego Zorro, który miał skompromitować Rafała Trzaskowskiego. Zorro jednak po wykonaniu zaledwie jednego zlecenia poszedł na piwo ze Sławomirem Mentzenem i nie dotarł już na kolejne spotkania. Został więc zwolniony. Z anonimowych źródeł, które pragną pozostać anonimowe, ale biorą pełną odpowiedzialność za swoje słowa, wiemy, że Rafał Trzaskowski wiedział o wszystkim.
To jest ostatnia szansa, propozycja, żeby się zachować w sposób uczciwy.
Podczas debaty w T V P w likwidacji przed pierwszą turą wyborów prezydenckich przekazał on Karolowi Nawrockiemu kopertę, w której zawarte były informacje publikowane przez nas dzisiaj.
Oraz warunek, by Nawrocki zrezygnował z ubiegania się o fotel prezydenta. Podobny warunek wystosował premier Donald Tusk.
Nigdy nie miałem poczucia, że sprawa jest aż tak bardzo na krawędzi jak dzisiaj.
Nawrocki jednak nie przyjął warunków ugody. Nie pozostało więc nic innego, jak ujawnić te kompromitujące informacje. Zadanie to przypadło zagra mediom w Polsce, takim jak Onet, T V N czy Newsweek. Postanowiłam jednak je ubiec, mając lepiej potwierdzone źródła. Szanowni Państwo, wiem, jak bardzo zależy Wam na dobrobycie naszego kraju. Proszę więc, abyście wzięli sobie do serca ujawnione przeze mnie dzisiaj informacje i pamiętali o tym wszystkim, kiedy oddawać będziecie głos pierwszego czerwca. Do zobaczenia.